Najważniejsze wydarzenie minionych dni za nami. Czego dowiedzieliśmy się ze strony Fedu, co na to rynki i jak może się to przełożyć na inicjowane obecnie wybicie oraz bilans marca na złocie i srebrze. Wydarzeniem minionego tygodnia była zdecydowanie decyzja amerykańskiej Rezerwy Federalnej w sprawie stóp procentowych oraz informacje, jakie wraz z nią poznaliśmy, które to z kolei mogą ustawić rynkowy sentyment na kolejne tygodnie. Zgodnie z oczekiwaniami stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych pozostały bez zmian, a więc znajdują się wciąż w przedziale pięć przecinek dwadzieścia pięć do pięciu i pół procent. Rynek od dłuższego czasu wyceniał dokładnie taką decyzję, zatem z tej strony nie pojawił się żaden cenotwórczy impuls. Marcowe posiedzenie F O M C, a więc Federalnego Komitetu do Spraw Operacji Otwartego Rynku, ma to do siebie, że dostajemy także publikację projekcji makroekonomicznych Fedu oraz wykres tak zwanych Fedokropek, który pokazuje, gdzie stopy procentowe widzą poszczególni członkowie komitetu na koniec obecnego, przyszłego i kolejnego roku oraz w długim terminie. Wszystko to zwieńczone jest także konferencją szefa Fedu Jerome Powella. Jeśli oglądaliście wtorkowy przegląd informacji, to pamiętacie pewnie wątek problemów ze spychaniem amerykańskiej inflacji pod poziom trzech procent, która wyhamowała powyżej niego i utrzymuje się tam już od dziewięciu miesięcy. Tymczasem cel inflacyjny Rezerwy Federalnej to dwa procent. Ostatni odczyt za luty wyniósł trzy przecinek dwa procent, natomiast oczekiwano, że inflacja utrzyma się na trzy przecinek jeden procent. W obliczu tych danych pojawiły się już zresztą obawy, że Fed może nie być skory do podtrzymania wysyłanych wcześniej sygnałów o perspektywie dokonania w tym roku trzech obniżek stóp po dwadzieścia pięć punktów bazowych każda. Jak się jednak okazało właśnie z wykresu kropkowego, ten konsensus członków komitetu nadal obowiązuje, co samo w sobie ma już gołębią wymowę i z czego, jak wiemy, także ucieszyli się inwestorzy. Co ciekawe, nie przeszkodziła im nawet rewizja w górę oczekiwań członków komitetu, których mediana względem grudniowego wykresu kropkowego powędrowała w górę z trzy przecinek sześć na trzy przecinek dziewięć na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku oraz z dwa przecinek dziewięć do trzy przecinek jeden na koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Warto również zauważyć, że Fed widzi wyżej oczekiwaną długoterminową stopę, rewidując ją z dwóch i pół do dwa przecinek sześć procent. Innymi słowy, w kolejnych latach stopy procentowe za oceanem będą spadać, tylko w tempie wolniejszym aniżeli względem tego, co zakładano jeszcze w grudniu. Ponieważ prognozy na kolejne lata mogą się jeszcze wielokrotnie zmienić, a inwestorzy żyją zwykle horyzontem kilkumiesięcznym, zatem podtrzymanie trzech obniżek stóp na ten rok w połączeniu z rozczarowującymi danymi o inflacji wyraźnie ucieszyło rynek. Poza fedokropkami poznaliśmy także projekcje danych makroekonomicznych. Uwagę zwracają przede wszystkim rewizje w górę oczekiwanego wzrostu gospodarczego. W grudniowej projekcji oczekiwano, że w tym roku wyniesie on jeden przecinek cztery procent, w przyszłym jeden przecinek osiem procent i w dwa tysiące dwudziestym szóstym jeden przecinek dziewięć procent. Natomiast obecnie prognozy te przesuwają się do dwa przecinek jeden procent na ten rok i dwa procent w roku przyszłym i kolejnym. Oczekiwania kształtowania się inflacji pozostają w zasadzie bez większych zmian względem projekcji grudniowych i ta ma w kolejnych latach spadać w stronę celu i oczywiście docelowo się tam zakotwiczyć.
Utrzymanie inflacji w ryzach w połączeniu z rewizją w górę dynamiki wzrostu gospodarczego daje nam oczywiście tak zwane miękkie lądowanie, a więc najbardziej pożądany przez Fed i rząd scenariusz, który zresztą od dłuższego czasu wyceniać próbuje amerykański rynek akcji i to z solidną nawiązką, bowiem jego kapitalizacja to już około sto osiemdziesiąt procent amerykańskiej gospodarki. Jeśli spojrzymy na pozostałe kraje, inwestorzy w U S A wydają się mieć dość wysoko ustawioną poprzeczkę. Po środowym posiedzeniu F O M C zmieniło się też nieco prawdopodobieństwo kolejnego ruchu Fedu. Rynek nadal oczekuje w tym roku trzech obniżek stóp procentowych i nadal pierwsza z nich ma mieć miejsce w czerwcu. O ile jeszcze scenariusz czerwcowej obniżki przed posiedzeniem szacowany był na niespełna sześćdziesiąt procent, o tyle teraz jest to siedemdziesiąt dwa i pół procent. Kolejne obniżki w tym roku miałyby się z kolei pojawić na posiedzeniach we wrześniu i w listopadzie. W tym miejscu rzućmy okiem na to, jak informacje ze strony Fedu wpłynęły na będące w obszarze naszego zainteresowania złoto. Po wyskoku rozbijającym obszar dwa tysiące osiemdziesiąt dolarów, rynek zamiast wykonać klasyczny ruch powrotny i przetestować go od góry, wszedł jedynie w konsolidację w pobliżu maksimów. Pamiętacie pewnie, jak w jednym z ostatnich materiałów wspominałem, że bardzo często już sam przebieg korekty wiele mówi nam o sile rynku. Im jest ona płytsza, tym lepiej świadczy to o determinacji kupujących. Okazuje się, że obecny przypadek świetnie wpisał się w te założenia. Przy okazji półtora tygodniowy układ boczny, którym zbliżaliśmy się do środowej decyzji Fedu, przybrał kształt kontynuacyjnej formacji klina zniżkującego, o czym wzmianka pojawiła się także na naszym Twitterze. Jeśli chcecie być na bieżąco z tego typu rynkowymi ciekawostkami, wystarczy śledzić nasz twitterowy profil. W związku z opuszczeniem górą budowanego przed Fedem progu zmienności, jego obszar zamienia się teraz w krótkoterminowe wsparcie. To jednak bardziej ciekawostka z wykresu krótkoterminowego, natomiast nas zdecydowanie bardziej powinny interesować wysokie interwały. A tak się składa, że w kalendarzu mamy kilka ostatnich dni marca, a więc nie tylko kolejnego miesiąca, ale i kwartału. Jak wiemy, im wyższy interwał, tym większa wiarygodność tego, co widzicie na wykresach. Spójrzmy zatem na to, jak prezentuje się kształt świecy miesięcznej przy cenie dwa tysiące dwieście dolarów, a więc na moment przygotowywania tego materiału. Technicznie sytuacja jest tu chyba bardziej niż jednoznaczna. Tak długi, popytowy korpus generujący definitywne wybicie z układu filiżanki z uchem jest wręcz książkowym elementem, jakiego byki mogłyby sobie w tym miejscu życzyć. Spójrzcie z kolei, jak wyglądałby wykres kwartalny, rysowany po zamknięciach na tym poziomie. Wszelkie wątpliwości są tu już chyba rozwiane. Inwestorzy mieli więc bardzo komfortową sytuację w postaci ponad trzyletniej fazy reakumulacji. Jak zawsze gorąco zachęcam do dyskusji i podzielenia się własną opinią w komentarzach pod naszymi materiałami. Zwracacie w nich uwagę na różnicę wyceny złota w dolarze i w naszej walucie. Nie ma więc lepszej okazji, jak zerknąć w ramach naszego dzisiejszego spotkania także i na wykres złota w P L N.
Przede wszystkim pamiętajcie, że cena kruszcu wyrażona w złotym jest już o krok przed dolarową ceną, a to za sprawą dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i solidnego osłabienia złotego w związku z konfliktem za naszą wschodnią granicą. Jak widzicie, szczyt z dwa tysiące dwudziestego roku to w tym przypadku okolice siedem tysięcy sześćset złotych i był to techniczny odpowiednik dwóch tysięcy osiemdziesięciu dolarów, z którym dolarowa cena złota zmagała się przez ostatnie trzy lata. Po wybiciu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku obszar ten zamienił się we wsparcie i to nad nim budowany był ruch boczny, który skutecznie wymęczył już chyba największych sympatyków kruszcu. Jeśli natomiast spojrzymy na jego kształt, można się tu doszukać formacji trójkąta, który został już niemal całkowicie wypełniony. Jego umiejscowienie nad wybitym poziomem siedem tysięcy sześćset złotych technicznie faworyzuje scenariusz kontynuacji. Jeśli natomiast odmierzylibyśmy procentowy zakres fali poprzedzającej ten trójkąt, zasięgów kolejnego ruchu można by się doszukiwać w obszarze dwunastu i pół tysiąca złotych, czy jak kto woli ponad czterdzieści procent od obecnej ceny spot, czyli około osiem tysięcy siedemset złotych. Zauważcie, że poprzednim razem takiego kalibru ruch został zrealizowany w około dwanaście miesięcy, bowiem na tym wykresie każda świeca reprezentuje jeden miesiąc. Oczywiście w największej mierze zdynamizowany on został w końcówce, czyli lutym i marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez potężne osłabienie złotego. O ile za hossę na złocie jako jego sympatycy trzymamy kciuki, o tyle jednocześnie trzymamy kciuki za to, aby ewentualnymi dalszymi wzrostami nie stały się tak tragiczne wydarzenia, ale fundamenty systemu monetarnego, czyli postępująca erozja siły nabywczej walut fiducjarnych, przed którą to erozją złoto w długim terminie zabezpiecza. Na koniec jeszcze kilka zdań na temat srebra, o którym wypadałoby obecnie wspomnieć. Jak pamiętacie z naszych poprzednich materiałów, srebro idzie zwykle o kilka kroków za złotem, natomiast gdy już ruszy, zdecydowanie nadrabia zmiennością i docelowo złoto wyprzedza. Stąd też chociażby w trakcie hossy na metalach bardzo często gold-silver ratio spada. Na dolarowej cenie srebra kluczem pozostaje opór przy cenie dwudziestu sześciu dolarów, którego rozbicie miałoby prawo zaowocować zdecydowanym wzrostem dynamiki ruchu i walką o definitywne zakończenie trwającej trzy i pół rocznej korekty. Z uwagi na słabszego złotego w tym okresie, cena srebra wyrażona w P L N zamiast spadkowej korekty przybiera kształt jedynie ruchu bocznego. Część z Was dostrzeże tu być może również ideę formacji głowy z ramionami, która co do zasady zapowiada przecenę. Sęk w tym, że rynek w ostatnich kwartałach miał wiele okazji wyłamać się z niej dołem, a więc pod poziom wsparcia w rejonie osiemdziesięciu dwóch do osiemdziesięciu czterech złotych. Jak mawia stare giełdowe porzekadło, jak coś nie chce spadać, to musi rosnąć. Jednym z mocniejszych sygnałów, jaki możecie otrzymać z wykresu, jest załamanie formacji. W tym przypadku bardzo uczulałbym na sytuację, w której cena srebra zaczęłaby się wybijać na zamknięciu miesiąca powyżej okolic stu pięciu złotych Bowiem sugerowałoby to, że widoczna obecnie głowa z ramionami zostaje załamana, a więc wszyscy, którzy w oparciu o nią bądź to grali na spadki cen, bądź pozostawali poza rynkiem, mogą ruszyć do rozegrania ruchu w przeciwnym, czyli wzrostowym kierunku, a wówczas, jak na srebro przystało, pójdzie to bardzo szybko. Znaczenie poziomu stu pięciu złotych na zamknięciu miesiąca jeszcze lepiej zobaczycie, gdy wytniemy górne cienie, czyli ekstrema, przechodząc na wykres liniowy. Na koniec zwróćcie uwagę, o jakim zasięgu kolejnego ruchu można by mówić w sytuacji, w której po wybiciu z obecnej trzy i pół rocznej konsolidacji rynek odłożyłby procentową zmianę fali, która obecną konsolidację poprzedziła. Zarówno licząc konserwatywnie po zamknięciach miesiąca, jak i po pełnej rozpiętości cenowej.